Większość ludzi mówi, chcę nowego domu, nowego samochodu, nowego partnera, a potem zaczynają to sobie wyobrażać. Problem w tym, że podczas tej wizualizacji wcale nie odczuwają emocji, jakby to już się wydarzyło. Czekają na moment, w którym to się stanie, by dopiero wtedy poczuć radość czy satysfakcję. Może nawet medytują przez chwilę, ale kiedy otwierają oczy i widzą, że ich życie się nie zmieniło, ogarnia ich jeszcze większe poczucie braku. Klucz do prawdziwej zmiany to zamknąć oczy, odłączyć się od otaczającego świata i nie wstawać, póki nie poczujesz, jakbyś już żył w tej wymarzonej przyszłości. Musisz nauczyć swoje ciało, jak emocjonalnie czuć ten przyszły sukces, zanim się on wydarzy. Pozostań w tym uczuciu, a wtedy twoja energia zacznie współgrać z twoim przeznaczeniem. Kiedy twój stan emocjonalny będzie zesynchronizowany z potencjałem w polu kwantowym, nie będziesz musiał niczego szukać, to rzeczywistość zacznie przyciągać do ciebie odpowiednie zdarzenia, i to w sposób, którego nie będziesz w stanie przewidzieć.